Szczęść Boże. Dzień dobry, witajcie z mojego pokoiku. Po trochę krótszej, dłuższej przerwie, to się rzadko zdarza, żeby przerwa w publikacji filmów na naszym kanale trwała chyba nawet sześć dni. Przepraszam bardzo, już nie będę tłumaczył dlaczego, no była majówka, wiecie o co chodzi. Długo się zastanawiałem nad tym, czy dziś opowiedzieć to, o czym powiem i podzielić się tym, czym się z Państwem dziś podzielę. Długo się nad tym zastanawiałem i mam nadzieję, że źle nie zrobię. Mówiąc o tym wszystkim, będą to wspomnienia dość traumatyczne z mojego dzieciństwa, z mojej młodości, ale one wszystkie i tak wybrzmią publicznie, ponieważ no, pracuję nad książką, właściwie nad czterema książkami naraz. Takie mam niestety zaległości w różnych pracach zawodowych. Państwo też mają swoje życie zawodowe, różnie bywa, prawda, z tymi z realizacją tych naszych obowiązków zawodowych. Zawsze doba wydaje się za krótka. W każdym razie podzielę się z Państwem taką historią, która współgra niestety z tym, co się wydarzyło w Częstochowie, kiedy to oto, dzisiaj mamy dziewiątego maja, mam nadzieję, że dzisiaj ten film opublikuję. Wczoraj zmarł ośmioletni Kamilek, trzeba powiedzieć wprost, zamordowany przez swojego ojczyma i tutaj nie ma co szukać pięknych słów, zamordowany przez swojego ojczyma przy, że tak powiem, akompaniamencie milczenia najbliższych, w tym matki, wujka, cioci, tam w ogóle mieszkało prawie, prawie całe osiedle w tej kamienicy. Przepraszam, będę starał się unikać cynizmu, ale dzisiaj no taki temat dość bliski mojemu sercu i też będzie dużo wątków osobistych. W każdym razie, albo słyszę jeszcze takie opowieści, co niektórych, że oto nie sprawdził się system, że to wina systemu, że to nawet nie wina tego, prawda, mordercy, który zamordował ośmioletniego Kamilka, tylko to, prawda, wada systemu, wypowiadają się politycy, niektóre media. To jest gra przy, przedwyborcza, to jest gra na pewne partie, które chcą odebrać tej czy innej partii, prawda, jakieś procenty i te stołki tam, gdzie siedzą w tym, prawda, Sejmie, parlamencie, Senacie i, i sobie no. Powiem wam szczerze, że oburzyło mnie bardzo, kiedy usłyszałem, że tak naprawdę, i nawet ktoś taki napisał gdzieś, no już nie będę mówił kto, że nie, nie zwalajmy winy, nie zwalajmy winy na tego jednego człowieka, tego właśnie owego mordercę, bo to jest winny cały system. Ja bardzo przepraszam Państwa, ale system nie da nic, jeśli ludzie nie będą o wrażliwym sercu, jeśli ludzie nie będą wrażliwi, jeśli ludzie nie będą odpowiedzialni za to, co widzą.
Już nie mówię o tym, że kiedy nie będą odpowiedzialni za to, co czynią, <laughs> ale za to, co widzą. Piekło jest samotnością. Piekło jest brakiem miłości. To jest piekło i to piekło w znaczeniu również teologicznym. Można tę definicję piekła można przyłożyć do piekła wiecznego. Piekło wieczne jest samotnością, jest brakiem miłości. To jest prawdziwe piekło i tego doświadczył na pewno Kamilek, który trzykrotnie uciekał z domu, bo ktoś powie, no tak, trzykrotnie uciekał z domu. Z domu, w którym, mówiąc delikatnie, było mu źle. Był po prostu bity, był, no, już nie będziemy wchodzili w szczegóły. I za każdym razem przyprowadzała go policja. Przepraszam bardzo, a gdzie ta policja miała go zaprowadzić? Ktoś mi kiedyś powiedział, że lepsza matka jako matka, nawet jeśli jest najgorsza, niż brak matki. Oczywiście to nie dotyczy matek, to nie dotyczy rodziców, którzy biją swoje dzieci, którzy molestują swoje dzieci, bo tacy rodzice nie są godni tytułu bycia rodzicami. Ale to nie system nas zbawi. To nie system zbawi człowieka. To jest jakieś utopijne myślenie, o którym kiedyś już pisał, prawda, z takimi rumieńcami na twarzy, tak sobie to wyobrażam, Jan Jakub Rousseau, o którym pisali twórcy oświecenia, między innymi Voltaire, prawda, twórcy rewolucji francuskiej. Oni pisali o utopii, gdzie oto państwo ma przejąć wszystkie obowiązki, gdzie oto państwo ma za pomocą systemu, za pomocą systemowych rozwiązań o wszystko się zatroszczyć, wszystkim się zająć. Proszę państwa, to jest utopia. System nie zastąpi wrażliwości człowieka. Dlaczego Maryja w objawieniach zatwierdzonych przez Kościół posługuje się symbolem serca? Zobaczcie, Fatima, jeszcze wcześniej Lourdes, La Salette. Wszędzie Matka Boża mówi o sercu, o niepokalanym sercu. Serce jest symbolem uniwersalnym. Serce jako symbol może dotyczyć także ludzi niewierzących, przemawia także do ludzi niewierzących. Wrażliwość serca jest punktem, że tak powiem, wyjścia, wkroczenia na drogę do nieba. Bez wrażliwości serca możemy czytać codziennie Ewangelię, możemy codziennie przyjmować komunię świętą, możemy codziennie modlić się na różańcu, a nawet chodzić z różańcem przy sobie, jak to robił święty ojciec Pio. I to nic nie da. Wrażliwość serca nie zastąpi systemu. Nie jestem psychologiem, być może, być może yy, źle myślę, proszę mnie poprawić, państwo są mądrzejsi, państwo pełnią bardzo ważne funkcje społeczne. Mamy tutaj na kanale przecież i, yy, i ludzi, którzy są prezydentami, yy, mamy również polityków, ten kanał oglądają, mamy biskupów, którzy ten kanał oglądają, mamy również ludzi, którzy tworzą życie społeczne. Proszę się wypowiedzieć, mamy psychologów, mamy lekarzy, mamy prawników, yy, mamy naprawdę szerokie grono ludzi wykształconych w tym czy innym fachu, którzy lepiej się znają na tym, o czym dzisiaj mówię. Dlatego chcę przejść do tego wątku bardzo osobistego. Jako dziecko doświadczyłem tego, że byłem świadkiem przemocy w domu. Tak.
Już nie będę wnikał w jakieś szczegóły, one pojawią się w książce, ale to też zostawmy tę książkę. W ogóle dzisiaj miałem mówić zupełnie o czymś innym i sobie przygotowałem nawet dla Państwa taką książkę Wojna i rewolucja. Najnowszą książkę arcybiskupa Fultona Sheena, jak błędne ideologie wpływają na losy świata. Proszę zobaczyć ten podtytuł. Jakoś tak opatrznościowo się złożyło, że to jest najnowsza książka arcybiskupa Fultona Sheena. Oczywiście nie napisana teraz przez niego, bo arcybiskup już nie żyje od kilkudziesięciu lat, ale jest to książka, która dostępna w sklepiku moc słabości kropka p l jest jakby najnow-, zawiera najnowsze treści autorstwa arcybiskupa Fultona Sheena, który tutaj nie dość, że mówi o ideologiach, które, jak zaznaczył, błędnie wpływają na losy świata, wypaczają losy świata, to znaczy wypaczają losy świata, to znaczy, że kierują losy świata w stronę szatańskich, diabelskich, piekielnych poczynań. Oto arcybiskup Fulton Sheen rzecze tak, tutaj jest dziesięć rozdziałów, między innymi ósmy rozdział jest zatytułowany Potrzeba absolutu, dziewiąty rozdział Korzenie demokracji i pokoju, szósty rozdział Spisek przeciwko życiu. I o tym chciałem dzisiaj z Państwem porozmawiać, ale yy, Wojna i rewolucja, no zostawmy tą książkę. Yy, może do niej jeszcze wrócimy, ona jest dostępna w sklepiku moc słabości kropka p l, jak ktoś będzie chciał. To jest bardzo mocna książka, Wojna i rewolucja, jedna z mocniejszych książek arcybiskupa Fultona Sheena, jakie czytałem. Yy, natomiast przechodząc do wątku osobistego. Jako kilkunastoletni chłopak byłem świadkiem przemocy w domu. Otóż moja mama związała się z człowiekiem po śmierci mojego taty, który zginął w wypadku samochodowym, który miał problemy z alkoholem. Mieszkaliśmy oczywiście razem, ja, mój brat, moja mama i właśnie ów konkubent, jak to się mówi. To jest ciekawe, że na takich zwykłych ludzi żyjących właśnie w takich związkach niesakramentalnych mówi się konkubent, konkubina, a zobaczcie, w jaki sposób definiuje się osoby z tego, z pierwszych stron gazet, gwiazdy hollywoodzkie, gwiazdy muzyki, gdzie nie mówi się tam już tam konkubent, konkubina, ale partner, partnerka życiowa. Ale dobra, widzicie, są lepsi i, le-, i lepsiejsi, że tak powiem, prawda, w tym naszym życiu, no. Orwell. Natomiast tak, byłem świadkiem y, przemocy domowej. Mój tata zginął w wypadku samochodowym. Moja mama po śmierci mojego taty, no po prostu zaczęła ginąć w uzależnieniu od alkoholu, który zaczynał coraz bardziej dominować w jej życiu. Nasza mama zawsze się nami bardzo dobrze za-, zajmowała. Dla mnie jest to jest osobą świętą, po prostu nikt jej nie przyszedł z pomocą z ludzi.
Tak, potrzebujemy do pomocy drugiego człowieka, bo Pan Bóg dał nam drugiego człowieka. Między innymi do pomocy, nikt z nas nie jest samotną wyspą. I chociaż mój tata zginął w wypadku samochodowym, moja mama była wdową i mogła się związać sakramentalnie z kimś nowym, z kimś nowym, budować nową relację, nowy związek małżeński, sakramentalny, to jednak tego nie zrobiła. Pamiętam, że kiedyś chodziliśmy do kościoła, to ja z moim bratem przyjmowaliśmy komunię świętą, a moja mama tej komunii świętej nie przyjmowała i później jakoś tak stwierdziłem, że no, coś tu jest nie tak. Nie, że to prawda wina mojej mamy, że przestałem chodzić do kościoła, bo tak się rzeczywiście zdarzyło w wieku piętnastu szesnastu lat, ale po prostu przestałem żyć życiem sakramentalnym, bo, bo nikt mnie po prostu nie poprowadził, bo również moja mama potrzebowała pomocy. I niejednokrotnie, niejednokrotnie byłem świadkiem nie tylko awantur w domu, jaki urządzał ów człowiek mojej mamie, ale również kiedy ją bił. Te wszystkie, te wszystkie obrazy mam przed sobą w głowie na pewno. Oczywiście one, one już są przepracowane z psychologiem, tak, kilka lat temu. Korzystałem z pomocy psychologa, który, no, dzięki któremu parę takich istotnych fragmentów mojego życia przerobiłem, że tak powiem. I pamiętam taką sytuację, że ów człowiek, konkubent, prawda, podniósł rękę na moją mamę i wtedy chwyciłem w rękę cegłę. Nie pytajcie, skąd miałem cegłę w domu, to jest oddzielna jakby historia, o tym też będzie pewnie w książce. A że byłem człowiekiem bardzo towarzyskim jako młody człowiek, to zawsze w moim domu było mnóstwo moich kolegów, ponieważ były to lata dziewięćdziesiąte, posiadałem komputer, jeszcze kolorowy monitor, prawda, Amigę tysiąc dwieście, no, chodziliśmy, graliśmy, siedzieliśmy przy tym komputerze. I z tym, z tą cegłą już naprawdę, jak to dziecko, prawda, które staje w obronie swojej mamy, zamachnąłem się na owego człowieka, tego konkubenta, chcąc po prostu go uderzyć tą cegłą, rzucając tę, tą cegłą w jego głowę i w ostatniej chwili mój przyjaciel tę cegłę strącił, strącił łokciem. Także ta cegła nie trafiła tego człowieka w głowę, ale trafiła go w kolana. Pomyślmy, ja tak sobie pomyślałem nieraz, co by się stało, gdybym tego człowieka wtedy zabił. Bo trafiłbym do domu poprawczego, moje życie zupełnie inaczej by się potoczyło. Takich walk w obronie mamy, pamiętam, że było wiele w moim życiu i pamiętam, że rzeczywiście oglądałem te potworne sceny, kiedy, no nie chcę może tutaj już opowiadać o szczegółach, bo okaże się, że, że YouTube tego nie wytrzyma, tych szczegółów. Mm, ale byłem z tym wszystkim, chociaż miałem pomoc moich kolegów, byłem z tym wszystkim sam. To się działo przy aprobacie sąsiadów, przy aprobacie tych, którzy o tym wszystkim wiedzieli. No, były różne mocne sceny.
Między innymi, prawda, rzucanie obiadem w ścianę przez tego konkubenta, bo mu coś nie smakowało, czy też rozbijanie szyb, no, czy pewnego dnia pamiętam, że moją mamę po prostu ogolił na łyso. To te wszystkie obrazy mam w głowie. Miałem wtedy czternaście, piętnaście, szesnaście lat. Dwa razy więcej niż Kamilek, który został zamordowany przez swojego ojczyma, który, mówię o Kamilku, pewnie jest już w niebie. I myślę, że żaden system, zmiana systemu, lepszy system by z pomocą nie przyszedł. Nieraz była policja, nieraz tego człowieka zabierała, że tak powiem, na dołek. On wracał, prawda, jeszcze bardziej wściekły. Moja mama była uzależniona też emocjonalnie od tego człowieka, razem po prostu pili, jak to się mówi w skrócie. Nie było nikogo obok z wrażliwością serca, kto się by tym, tą patologią, bo tak to trzeba nazwać, zajął, kto by nam w tym wszystkim pomógł. No chwała Bogu, że znalazł się mój przyjaciel, który, prawda, strącił lecącą cegłę w stronę głowy tego człowieka konkubenta, bo również ja bym sobie przez tego człowieka po prostu y, życie przekreślił. Pamiętam, że kilkanaście lat temu spotkałem go przypadkowo na ulicy, y, na przystanku. I pamiętam, kiedy mnie zobaczył, zaczął strasznie bluźnić w moim kierunku. Przeszedłem obok niego, nie odezwałem się ani słowem. Przepracowałem tę sytuację. Ten człowiek wylądował później jako bezdomny, chyba już teraz nie żyje nawet, nie wiem. W każdym razie życzę mu nieba, tak jak każdemu z was, każdemu z nas życie, życzę nieba. Natomiast nie mówmy o tym, że system wszystko załatwi, nie idźmy w te gierki polityczne, prawda, przedwyborcze, że oto system teraz zawalił i teraz wina systemu i naprawdę parę takich wpisów z, z, przeczytałem, że to nie zwalajmy winy na tego jednego mordercę, mordercę Kamilka, że to jego tylko i wyłącznie wina, ale cały system zawalił. Nie. To jest tylko i wyłącznie jego wina, to jest wina ludzi, którzy byli obok, którzy nie zrobili nic, którzy również powinni zostać ukarani. Uwaga! Ukarani przez system. Co zrobią z tą karą, nawet jeśli ten człowiek dostanie dożywocie, co jest wielce prawdopodobne. Prawdopodobnie w więzieniu nie będzie miał łatwo, być może skończy się to też tragicznie dla niego. Tutaj system nic nie pomoże, jeżeli nie będzie wrażliwości serca. I teraz na koniec chcę wam przeczytać arcybiskupa Fultona Sheena z tej książki Wojna i rewolucja, czyli jak błędne ideologie wpływają na losy świata. Jak dotąd mówiło się nam, że chrześcijaństwo nie pasuje do nowoczesnego człowieka, więc na złom z chrześcijaństwem. Teraz powiedzmy my. Chrześcijaństwo nie pasuje do nowoczesnego człowieka, na złom więc z nowoczesnym człowiekiem. Żeby odzyskać nasze dusze, musimy odwrócić się plecami do całej tej paplaniny o naturze człowieka, jaką karmiono nas przez ostatnie sto lat. Można by to równie dobrze powiedzieć jaśniej i stwierdzić, że to, co nazywamy nowoczesnością, Jest tylko starym błędem na nowo zaetykietowanym. Nowoczesna wizja człowieka jest błędna. Całkowicie i absolutnie błędna, a jeśli będziemy dalej się jej trzymać, skończymy w ślepych uliczkach, w zwiedzionych nadziejach, w biografiach wypełnionych nieszczęściem. A to już wcale nie jest śmieszne. Jeśli w ogóle mogłoby kogoś śmieszyć przerabianie człowieka na małpę. Zamiast dryfować z prądem w otchłań beznadziejnego pogaństwa, musimy nauczyć się płynąć pod prąd niczym łosoś ku tarlisku, tam gdzie się człowiek rodzi na nowo. Może lepiej wrócilibyśmy do Boga, pisze arcybiskup Fulton Sheen. Daliśmy darwinistom ich szansę i daliśmy szansę marksistom, daliśmy szansę freudystom, daliśmy szansę hitlerowcom, a teraz dajmy szansę człowiekowi, rzecze arcybiskup Fulton Sheen w książce Wojna i rewolucja. I teraz jeszcze jedna sprawa na koniec. Wiem, że wśród was tutaj po drugiej stronie tego, tego okienka są również osoby, które doświadczyły przemocy jako dzieci. Bo zdaje się, że według na, najnowszych statystyk, yy, które są zatrważające, zdaje się, że chyba co siódme dziecko doświadcza różnej formy brutalizacji życia rodzinnego, brutalizacji codzienności, czy to w szkole, czy to w domu. Napiszcie w swoich w komentarzach, możecie to zrobić oczywiście jak najbardziej anonimowo. Czy waszym zdaniem rzeczywiście zmiana systemu załatwi wszystko? Czy nawet przy zmianie systemu na najdoskonalszy nadal za tym systemem nie będzie stał konkretny człowiek, który, jeśli nie będzie miał wrażliwego serca, a serce uwrażliwia się, uwaga, przez, tutaj niczego nowego nie wymyślimy, przez miłość. Bo piekło jest brakiem miłości, bo piekło jest samotnością. Zobaczcie wizję piekła, jaką dostała święta Faustyna, która mówi o duszach krzyczących z bólu, które ją zobaczyły i również ją przeklinały. Te dusze w piekle nienawidziły obecności siebie nawzajem, tak jak szatan nienawidzi samego siebie i jest wewnętrznie skłócony. Każdy system, nawet najbardziej doskonały, będzie wewnętrznie skłócony, jeżeli nie będzie zasilany wrażliwością serca i nie będzie skierowany na miłość. Naprawdę, te wojny na wschodzie, zachodzie, południu, północy świata będziemy toczyli do końca świata i być może ten świat wysadzimy w powietrze i nie zdążymy na Marsa uciec. Tak długo, jak długo się nie nauczymy wrażliwości serca i po prostu najzwyklejszej miłości, takiej, na jaką nas w tym momencie stać.
No to w sumie jakby tyle z mojej strony.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Wszystkiego błogosławionego.
And silently, it could build and build until you finally see.
Do zobaczenia najpóźniej w niebie.
Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.